Siemano, dzisiaj chciałem wam pokazać jedną z moich napraw e, i jak ona wygląda po e, dziewięciu miesiącach. No i zobaczcie. Zobaczcie, jak to wygląda. E, dziewięć miesięcy temu naprawiałem tłumik. Jak możecie zauważyć, e, zrobiłem to za pomocą takiego e, betonu do tłumiku. E, owinąłem to taką taśmą aluminiową. No i teraz co? Zobaczmy sobie, jak to wszystko wygląda. Zobaczmy, czy to w ogóle coś dało. Jak widzicie, w sumie to jest dosyć, dosyć mocno wypalone, ale kurde, powiem wam, że nawet się trzyma, nie jest tak źle. Widać, że tutaj ktoś przyłożył do tego dużo pracy i o, oho. No i zobaczcie, w sumie jak lekko tym naruszyłem, to, to już jest, już jest dziurka. Ale nie jest tak źle. Kurde, zobaczcie, że to się trzyma. Trzeba będzie to poprawić niedługo, ale jak na taką naprawę szybką, to myślę, że całkiem to zdało swój egzamin. No tylko, że słabo to wygląda. Co tam się dzieje? Tu jakieś przedmuchy, widzę. O, trzeba będzie się tym zająć, widzę. Ale kurde, no nie jest tak źle. Trochę to się kruszy, fakt, ale jak na dziewięć miesięcy to myślę, że jest całkiem nieźle. No, śrubokręt się nie wbija, także coś tam, coś tam jeszcze trzyma. No trzeba będzie to poprawić. A zaraz wam pokażę. Ja to zrobiłem takim, takim cementem do tłumika. Coś takiego. I to w sumie nawet dało radę w jakiś sposób uszczelnić ten tłumik. Eee, także co, myślę, że kurde, nie jest tak źle. I trzeba będzie tego towaru trochę jeszcze nałożyć. Eee, bo teraz to co? Teraz widać, że trochę tutaj odchodzi to, jak ja poskubię. Ale kurde, jakiś dziób nie ma. Także jak to mówi klasyk, luks robota. Nie ma co grzebać, trzeba zrobić tak i będzie chodzić.